Hej, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj z Arka. Miało być wprawdzie Satisfactory, ale nie mam zwyczajnie już dzisiaj na tyle czasu, żeby właśnie Satisfactory nagrywać. Witam po takiej dłuższej przerwie. Mam nadzieję, że byliście powiadomieni o tej przerwie. I opisałem o tym ogólnie w zakładce społeczności. Mam nadzieję, że do każdego ta informacja dotarła. Zdaję sobie sprawę z tego, że mówiłem, że ten odcinek, znaczy no, że odcinek miał się pojawić dnia poprzedniego, no ale niestety wprawdzie jakby dostawca wywiązał się z umowy, że tego dnia paczka dojdzie, tylko że ja się spodziewałem bardziej, że ona o 18 już będzie na mnie czekała. Tymczasem była u mnie po godzinie 20, a kiedyś jakiś mądry człowiek powiedział, że takich rzeczy nie powinno się montować w komputerze od razu, jak się je przyniesie z dworu z zimna, bo mogą się uszkodzić. A ja w to wierzę, więc no stwierdziłem, że już o 21 nie będę tam nic działał, zwłaszcza że chciałem jeszcze zrobić sobie format komputera. On nie był mi jakoś bardzo potrzebny, ale stwierdziłem, że lepiej go zrobić. Jakimś magicznym, magicznym trafem już mam wszystko pobrane, co potrzebuję, a zostało mi jeszcze 2 terabajty miejsca na komputerze, których wcześniej nie miałem, więc nie wiem, co ja tam usunąłem. Słuchajcie, są nowe ustawienia. Mam nadzieję, że z dźwiękiem będzie wszystko git. Ja sobie przed chwilą jeszcze nagrania różnego rodzaju robiłem. Z obrazem też, przynajmniej na tym nagraniu testowym, było git. Wprawdzie widziałem takie drobne rzeczy, nawet widzę je teraz w samej grze, że jest jakby coś w ustawieniach nie tak. Jeszcze będę musiał się samymi ustawieniami gry pobawić, bo coś musiało mi się zmienić. No ale tak to już jest wszystko git. Zauważam, że mogłoby być lepiej, ale wydaje mi się, że jakby zauważam to bardziej jest to kwestia tego już nie samych ustawień takich pobocznych, tylko tego, że nagranie jest w Full HD, a nie w QWHD, bo już moje oczy się trochę przyzwyczaiły do tego formatu, do tej rozdzielczości. No ale wszystko już powinno być git. Jeśli zauważycie jakieś problemy, stwierdzicie, że coś mogło być lepiej, śmiało piszcie. Ja postaram się zmienić to. Jeśli interesowałby Was format w ogóle, Boże, mówię cały czas format, mam na myśli rozdzielczość. Jeśli interesowałaby Was rozdzielczość QWHD, To śmiało piszcie, ja mogę jakby nagrywać dla was te filmy, przynajmniej tak mi się wydaje, no bo procesor w końcu wymieniony, tanio nie było, więc musi działać. Długo rozkminiałem, jaki procesor wybrać, w sensie miałem opatrzone trzy procesory, ja wiedziałem, że to na pewno będzie Ryzen, bo miałem już wcześniej zakupioną bardzo dobrą płytę pod Ryzena, więc musiał być to Ryzen. Potem tak drogą wykluczania stwierdziłem, że to raczej będzie Ryzen 5 i miałem bardzo długą rozkminę nad tym, jakby wiedziałem też, że to będzie najnowsza generacja, tak mi się wydaje, że to jest najnowsza, czyli jakby 5600, tylko nie wiedziałem, jakiego wziąć, bo tam są bez żadnego dopisku, z dopiskiem G i z dopiskiem X. Ten z dopiskiem G był najtańszy, szczerze mówiąc, na początku chciałem go wziąć i tak byłby lepszy od tego, co miałem. No ale w końcu, koniec końców, padło na tego Ryzena bez żadnego dopisku. On jest tak powiedzmy, jeśli chodzi o wydajność, to pierwszy jest ten z dopiskiem X, ten bez żadnego dopisku jest zaraz za nim. Tak naprawdę dużo się to nie różni, ten G jest na samym końcu. Też nie są to jakieś duże spadki. No ale padło w końcu na tego. Patrzę na OBS-ie, że w sumie w 60% wykorzystany jest ten procesor. Coś jest z dźwiękiem gry nie tak. Chwila, moment, przepraszam was za to. Okej, przepraszam was bardzo za to, dopiero teraz się strzeliłem. O, teraz była taka przycinka, ale to już sama gra przycięła. Dobrze, co dzisiaj robimy? <laughs> Dzisiaj dalej szukamy T-Rexa. Ja się wziąłem na tego T-Rexa, ja go muszę oswoić. Tylko pytanie, gdzie ja go znajdę. To jest bardzo dobre pytanie, wiecie. Jakby możecie mi napisać, że na przykład te drzewa są jakieś takie rozmyte, tam to w ogóle, ale ja wiem, czego to jest wina. Muszę grę zresetować. To jest wina programu. To dzisiejszy odcinek faktycznie będzie taki. A jeszcze się upewnię, czy to na pewno wina tego. No, to była wina tego. Niestety AMD chciało pójść w ślady za Nvidią i dodać coś w stylu tego, że jak to się nazywa, DLLS? Jakoś tak. I zrobili to tak niefortunnie, że naprawdę włączanie tego to jest kwestia już... Włącza się to w momencie, w którym naprawdę ma się bardzo mało FPS-ów. Ja to w tym momencie wyłączyłem, ale wydaje mi się, że musiałbym grę zresetować, a póki co trzeba szukać T-Rexa. Dość tego gadania, bo już gadam 5 minut, nic jeszcze nie zrobiłem. Lecę szukać T-Rexa. <laughs> Może dzisiaj go znajdę, mam taką nadzieję. Wiecie co, ja się teraz tak biję po prostu po głowie i po wszystkim innym za te wszystkie T-Rexy na poziomach 70, <laughs> które zabiłem, expiąc jakieś Argentywy czy inne rzeczy. Po prostu Mam takiego pecha, żeby znaleźć tego T-Rexa, że to szok. To biegnie. A, dobra, on mi nic nie zrobi. No ale wracając jeszcze do kwestii tego, jak wygląda ten film, to zdaję sobie sprawę, że faktycznie te liście tak się strasznie rozmywają, tak jakoś jakby nie są do końca wygenerowane, ale to jest wszystko kwestia tych śmiesznych rzeczy, które mi się włączyły wraz z AMD. Kwestia dźwięku też ważna taka dosyć. Jak na tych nagraniach testowych, które robiłem teraz, bo się bawiłem ogólnie trochę samymi filtrami dźwięku w OBS-ie, bo nie chce mi się nagrywać na przykład osobno w Audacity, potem to montować. Wszystko w OBS-ie robię, to jest bardzo wygodne. Zwłaszcza, że można dawać te filtry różnego rodzaju w OBS-ie. Wcześniej też je miałem, miałem bramkę, o, alfa, może ją zabiję. Miałem jakby bramkę szumów, ale ona niestety nie blokowała w pełni szumu mojego komputera, który się poci cały czas przy tej grze. I faktycznie ten szum można było usłyszeć na filmach i raczej to słyszeliście. Szum taki właśnie w momencie, w którym się wypowiadałem. Nie była to kwestia jakiegoś mojego taniego mikrofonu, tylko właśnie kwestia tego, że ten komputer naprawdę głośno chodzi <laughs> przez tą grę. No i teraz tego, co słyszałem sobie tam na nagraniach testowych, jest o wiele lepiej, więc no mam nadzieję, że też odczujecie różnicę. No nic, ja tutaj lecę dalej szukać tego Rexa, może uda się coś znaleźć. No i cóż, do usłyszenia za chwilę. Jezu, ten Raptor ma chyba, nie wiem, z 300 poziom, albo ten Quetzal jest naprawdę bardzo słabym wojownikiem. Jeśli chodzi o poziomy, to zaraz wam coś pokażę. Dowiedziałem się o tym w sumie. O nie, zaraz mi się bonus skończy, a tak to bym jeszcze na bonusie zabił tę alfę. A, jak widać nie mam staminy. Ach, coś ciekawego dało? Sam shit. Dobra, to wam jeszcze na szybko pokażę jedną fajną rzecz, mianowicie w ogóle jest teraz, głośno muzyka bardzo jest, nie wiem, czy będziecie mnie dobrze słyszeli. Jest ten event, to jest Święto Dziękczynienia. Się tym zajmiemy. Bardzo mało wiem o tym evencie, będę musiał się trochę doinformować. Słuchajcie, wchodzicie w ustawienia, zjeżdżacie na sam dół, to jest na samym dole teraz. I słuchajcie, tu jest taka opcja, ja ją zaraz postaram się znaleźć. O, tutaj jest maksymalny poziom trudności. I to jest właśnie to, jeśli zaznaczycie tą opcję, to możecie wtedy sobie chyba zwiększyć ten poziom trudności. Ja nie wiem, dlaczego twórcy postanowili dodać coś takiego. Tego nigdy nie było, a teraz magicznie jest. Nie wiem, po co to jest, skoro to można sobie własnoręcznie jakby ustawić tym suwakiem. Nie wiem, no ale jest coś takiego, dowiedziałem się o tym naprawdę przez przypadek.
No, to chociaż wam mogę powiedzieć. No nic, wracam w końcu do szukania Rexa, mam nadzieję, że usłyszymy się, jak go w końcu znajdę. Mogłem grę już zresetować, to by nie było takiego pierdolnika. No już się cieszyłem, że coś znalazłem, ale to tylko alozaury. <laughs> No i alfa T-Rex, ciekawe na jakim poziomie. No nie o takiego T-Rexa mi chodziło, tak szczerze mówiąc. A przy okazji zresetowałem grę, ale wydaje mi się, że nadal są problemy i nie wygląda to za dobrze. Albo to już wiecie, jest takie moje... To już jest takie moje jakieś, nie wiem, schorzenie. Może mi się wydaje, że jest źle, a tak naprawdę jest dobrze. No to wszystko zależy od was. No dajcie mi znać. Ważne, żeby tych zacinek nie było. A ja sobie w tym czasie poklepię tą alfę. Ona ma 28 poziom, w sumie podobny poziom. A nie, tamta alfa, którą zabiłem na Wyspie Śmierci tym kecalem, miała chyba nawet poziom 70 któryś. Musiałbym to sobie sprawdzić na szybko. O Boże, ta walka <laughs> nie jest zbyt ciekawa. I tak idzie lepiej niż w przypadku pokonywania tamtej alfy poprzedniej. Bo nie dość, że Kecal jest mocniejszy, to i alfa trochę słabsza. Ale i tak nie jest za ciekawie. Nie lubię bardzo. W sensie Argentivą byłoby to jeszcze w miarę przyjemne. Widzę, że mi bardzo życie spadło. Muszę uważać. A przy okazji ta alfa zniszczyła mój super system ogrzewania mojej postaci. Będę musiał zaraz sobie polecieć i trochę Kecalowi mięsa powciskać, żeby właśnie się wyleczył, ale... Można się tak ustawić, że ta alfa naprawdę nie jest w stanie nas atakować. To było troszkę widać na tym poprzednim filmie. Ale tutaj też trochę widać. No tam było dosyć spore przyspieszenie, więc też jakby aż tak to nie było widoczne. Tu jest za to ciemno i praktycznie nic pewnie nie widzicie, ale o, tak jak teraz, ona nie jest w stanie mi nic zrobić, a ja ją sobie walę spokojnie. No tylko zaraz muszę gdzieś polecieć i staminę odnowić. Może zrobię to na wszelki wypadek teraz, bo może być niebezpiecznie. Niedobrze, dziad spadł do wody. Pamiętajcie, żeby stworzeniami latającymi nigdy nie bić się z tak potężnymi stworzeniami w wodzie, bo wystarczy, że zbliżycie się troszkę za blisko tafli wody i to stworzenie latające was zwyczajnie zrzuci z siodła, a taki Rex jest w stanie was naprawdę szybko poskładać, uwierzcie mi. Nawet jak macie dosyć mocną zbroję, bo on tą zbroję zwyczajnie bardzo szybko zniszczy i uważajcie na to, szczególnie jeśli będziecie mieli stworzenie na trybie neutralnym i po prostu to stworzenie was uderzy, wasze stworzenie zacznie próbować je atakować, to już możecie być pewni, że no w tym przypadku, gdyby się tak stało, to zginąłbym ja, zginąłby Kecal i prawdopodobnie jakiś mój sprzęt gamingowy. <laughs> Kurde, minusem walki z tą platformą... Jest jeden minus walki z tą platformą, mianowicie słońce się odbija w niej i naprawdę daje nieźle po oczkach. Plus jest taki, że ten Rex już ma naprawdę słabą sytuację, tylko że ja też mam trochę mało życia, a on przy okazji idzie w te drzewa i ja nie za bardzo go widzę. O kurde, okazuje się, że tu jest jeszcze Alfa Raptor, teraz go nie widać, ale gdzieś tu sobie biega. Strasznie porypane miejsce. O, jeszcze mi wlazł do wody dziadyga. Już jest naprawdę na wyczerpaniu. Zastanawiam się tylko, dlaczego ta woda w tym miejscu jest taka czerwona zawsze. Podejrzane. A to tylko nocą tak się dzieje. No kurde, dziadyga mi się gdzieś zgubił. Nie wiem, gdzie on może być. Gdzieś polas bandyta. Tylko gdzie? Ucieka przede mną. To jest problem taki, że jest masa drzew. I on się tu może łatwo schować. Gdziekolwiek. Więc trochę lipa. Dobra, ubiłem go. No niestety nic ciekawego z niego nie wypadło. To jest taki minus. Tu żadna torba. No nie widzę żadnej torby. Wypadło z niego tylko hełm czaszki na Triceratopsa i trofeum Alfa T-Rexa, zęby Alfa T-Rexa, a poza tym to nic. I <laughs> Quetzal dostał tylko jeden poziom, to jest po prostu szokujące. Dobra, lecę szukać tego T-Rexa, tylko tym razem nie alfy, tylko prosiłbym o zwyczajnego. On bardziej by mi się przydał. No tak jak mówiłem, to w okolicy był jeszcze właśnie Raptor Alfa, ale z nim już mi się nie chce klepać, naprawdę. Spędziłem zdecydowanie za dużo czasu walcząc z tym T-Rexem, bo wydawało mi się, że po prostu pójdzie z nim szybko, a no gdybym miał Argentiva, to by faktycznie poszło szybko. Jestem bardzo zdziwiony, że właśnie Quetzal, który jest o wiele większym stworzeniem, ma chyba bazowo mniejsze obrażenia niż Argentiva, więc koniec końców, gdy mamy Argentivę... Aha, on ma tylko 500% obrażeń. Wydawało mi się, że on też ma 1000. Aha. No to rzeczywiście to też może być kwestia tego, że on nie jest zbyt potężny. Gdybym miał 1000 obrażeń, to pewnie byłby gdzieś taki jak Argentiva, tak zgaduję. Ale nie wiem. Kwestia sporna. Dobra, lecę poszukać jeszcze w kilku miejscach. No tak naprawdę, jeśli chodzi o pojawianie się T-Rexów, to one bardzo lubią się pojawiać przy górach, przy każdej górze powinny się pojawiać. Tutaj zauważyłem, że jest jakiś spot, w którym ich jest więcej przy tej górze. No ale tak, jak miałbym najprościej wytłumaczyć, każda góra, no i oczywiście Wyspa Śmierci.
To są takie najczęstsze miejsca, ale zauważyłem też, że pojawiają się chociażby na tej wyspie, może niekoniecznie na wyspie, a bardziej tutaj. One się naprawdę na całej mapie potrafią pojawić, ale no cóż, ja mam akurat takiego pecha i wcale mnie to nie dziwi. Przy okazji warto też dodać, że tutaj również się lubią pojawiać w tym miejscu, więc naprawdę one się pojawiają dosłownie wszędzie, tylko nie wtedy, kiedy ich najbardziej potrzebujemy. <laughs> A jeszcze tak przy okazji, bo chyba zapomniałem dodać w kwestii tego, że odkryłem, jak się zwiększa poziomy dinozaurów, żeby były większe, jak się zmienia poziom trudności. Jeśli chodzi o to, to ja już na tyle długo grałem na tym poziomie 1-0. O, hello. Oswajamy go. Ja już mam dosyć. To po prostu zostaniemy już przy tym poziomie, nie będę tego zmieniał, tylko że on teraz będzie gonił tą tapajerę. Dobra, trzaskamy go tutaj. Mam nadzieję, że gra nie jest za głośno. Mam nadzieję, że on mnie tutaj zaraz... No właśnie, trafia mnie. Na szczęście nie zrzucił mnie z tego kecala. Dobra, teraz już nie powinien mi nic zrobić. Tylko że go tam niezła horda goni, może niech on sobie z nią poradzi. Trzaskaj ich tam. Trzaskaj ich tam, bo one ci później zabiją i będzie przypał. Dobra, głupie dino. One w ogóle próbują. Czemu one atakują Rexa? To jest dziwne. Zabił je? Chyba zabił wszystko. No to trzaskamy go tutaj. Jezu. Wiem, że 52 poziom to nie jest jakiś duży poziom, ale naprawdę mam już dosyć szukania. Dobra, chyba nie muszę nawet podskakiwać. No nie muszę. Mogę mu spokojnie w łepetynę czaskać. Ucieka. Dosłownie ucieka? Czy tylko szuka podejścia do mnie? Ucieka. No to karabin. I dobijamy dziada. No, gdybym jeszcze trafił. Dobra, teraz dostał. Nie, on jeszcze nie ucieka chyba. Nie, nie ucieka. Dobra, to jeszcze kusza. Tutaj ciach. Tak, ciach. No teraz chyba będzie uciekał, nie? Nie ucieka dalej? O, leży. Super. Mam nadzieję, że zostało mi jeszcze trochę Primita w Kecalu, bo ja go trochę miałem. Gdzie on tu leży? Tutaj. To trochę go miałem. A, dobra, przecież ja dopiero co alfę zabiłem tu. O, to się martwić nie trzeba. Kurde. Ale śmiesznie w teksturę wszedł.
Masz to wszystko, tyle mu na pewno wystarczy. Kecal sobie wylądował, a ja czekam, aż się ten dziad w końcu oswoi. Mam dosyć tego. Ja sobie przy okazji oczywiście poszukam jakiegoś innego Rexa. Pewnie znając moje szczęście to jak będę wracał do bazy, to spotkam takiego na 150. Ty mi tu pierdzielisz. A, to alozaur. Dobra. No, już myślałem. Już myślałem, kurde. <laughs> Bym się zdenerwował, delikatnie mówiąc. A tak, jeśli chodzi jeszcze o plany na kolejne filmy z Arka, w sumie można byłoby się w przyszłym odcinku zająć oswojeniem na przykład stworzeń z bagien. Napiszcie, czy w ogóle chcecie takie typowo tematyczne filmy, że oswajamy stworzenia z biomu zimowego, oswajamy stworzenia z biomu bagiennego i etc., etc. Czy bardziej chcielibyście, może na przykład chcecie filmy takie, które się bardziej koncentrują właśnie na oswajaniu pojedynczego stworzenia, że tam powiedzmy już nawet nie 30-minutowy film, ale powiedzmy 25, gdzie na spokojnie lecimy, szukamy sobie jakiegoś stworzenia i je sobie oswajamy. Napiszcie, jak wolicie. I na przykład się skupiamy jeszcze pod koniec, żeby pokazać, zademonstrować każde to stworzenie. Zdaję sobie sprawę, że większość tych stworzeń nie jest jakaś ciekawa. O Boże, niedobrze, będzie trzeba ich chyba ściągnąć. Ja się tym zajmę. Kurde, one nie są wcale takie słabe, jak mi się wydawało. One nakładają ten efekt cały krwawienia, który dosyć skutecznie mnie spowalnia. No ale no, dam radę sobie poradzić. Tamte poszły naprawdę na 3-4 strzały, ten jest tylko mocniejszy. No, 68. Dobrze, wracam do mojego Rexa, żeby go nic tu nie zjadło przypadkiem. No i wracając, no zdaję sobie sprawę, że niektóre te stworzenia naprawdę nie będą zbyt ciekawe do pokazania, chociażby taki parazaur, który tam sobie chodzi. Wprawdzie parazaur nie jest stricte takim stworzeniem, które tylko chodzi i coś tam robi. Typu, nie wiem, no parazaur jest stworzeniem roślinnym, więc raczej do atakowania średni jest. No ale choćby nawet do zbierania jagód on jest bardzo średni. No ale ma też opcję taką, że zaznacza nam przeciwników, więc to też byłoby tam warte pokazania, ale to jest kwestia na 5 minut. 77 poziom. Jakie ty masz statystyki, kolego, dokładnie? 4000 życia to nie jest mało. Stamina 1000. To mogłoby być trochę mało. To już nawet nie chodzi o samo bieganie, tylko klepiąc nawet, dobra, klepanie takim T-Rexem, Alfa T-Rexa to jest dosyć niebezpieczne zadanie. Ja bym się tego nie podejmował, chyba że naprawdę miałby ten Rex z 250 poziom. No to wtedy tak. I miałby tam, nie wiem, z 3000 wpakowane w obrażenia.
I nie wiem, z 10 do 20 tysięcy życia. A to jest osiągalne jak najbardziej na T-Rexie. No w każdym bądź razie tej staminy mógłby mieć trochę więcej, no bo jak nie ma staminy, on się staje troszkę bezbronny. Dobra, ile ja mam do pokonania? <laughs> No kawałek jest, nie powiem, że nie. A, nie wiem, czy chcę ściągać tego Rexa naprawdę. Bo znając moje szczęście, to przy bazie spotkam jakiegoś innego. Ale akurat jakby prowadzenie Rexa, kiedy on leci za jakimś stworzeniem latającym, jeszcze nie jest aż tak złe, bo takie duże stworzenia właśnie biegające na dwóch łapach, one całkiem dobrze pokonują teren, jakieś tam kamienie, inne tego typu rzeczy. Za to jak się prowadzi chociażby brontozaura, to już jest dramat. Tak samo było z Justynozaurem. Justynozaura bardzo przyjemnie się prowadziło, bo on przez wszystkie kamienie jakoś tam sobie przechodził. Ale prowadzenie już takiego parazaura byłoby dramatem. No ale no cóż. Dobra, biorę go na hol, no bo złapać go raczej nie mogę. Więc biorę go i no i wracamy do bazy. Kawałeczek jest, no. Cóż zrobić. Minus jest taki, że muszę go przeprowadzić przez bagna i ja naprawdę nie wiem, czy on to przeżyje. Próbuję mu tak pooczyszczać drzewa, chociaż z drugiej strony T-Rex chodząc drzewa obala, więc to też nie jest jakiś problem. Mam nadzieję, że on przetrwa to przejście przez te bagna. Poza tym tu jeszcze przez ten las z tymi sekwojami, dobrze mówię? To są sekwoje takie wysokie? Mogę się mylić, jak walę farmazony, to przepraszam. No koło nich się pojawiają jeszcze... Gdzie ten Rex? Ej, gdzie on jest? <laughs> Where Rex? Przy nich się pojawiają jeszcze terrorbirdy, które też do przyjemnych stworzeń nie należą, bo atakują kompletnie wszystko. Gdzie ten Rex zniknął? Naparza się już z czymś, czy jaki ciul? O Boże. Kurde, tu jest jeszcze jakaś alfa, no zarąbiście. No ten Rex ma straszne problemy, żeby przejść przez te drzewa, coś ma problem. Nic go nie atakuje, ale on jak widać stara się omijać te drzewa, choć teoretycznie powinien je móc obalać. No ale to nic, będę musiał tą alfę jakoś wyminąć, bo jak ma duży co tam padło nagle? Widzieliście to? Jakieś stworzenie się nagle przewróciło. A, bo tu węże są, to pewnie... Ale bardzo dużo tych węży tu jest. No jakoś będzie trzeba wrócić do domu. Jak mi ten Rex padnie, szczerze nie będę jakiś smutny bardzo. Tak bardziej będę smutny z tego, że wam nie mogłem pokazać. Dobra, uciekamy, bo ten raptor idzie. W sumie tak sobie teraz myślę, że skoro mamy już Rexa i mamy już Spinozaura, to może w przyszłym odcinku zrobię takie porównanie tych stworzeń. To nie byłby zły pomysł. O Boże, czy on będzie się tam naparzał teraz, czy idzie? No idzie, dobra. Wiecie co? W sumie skoro miałbym tak zrobić, To w dzisiejszym, bo to już na dzisiaj was pożegnam. Ja wiem, że dosyć mało zrobiliśmy, głównie to po prostu <laughs> gadałem tutaj sam do siebie. Ale no, potrzebny był chyba taki odcinek. Bliska dajcie znać, czy już jest git z tym nagraniem. Mam szczerą nadzieję, że jest dobrze. Mówię, ja sam zauważam pewne takie aspekty graficzne tej gry, że coś jest nie tak, ale to jest też u mnie i ja bardzo to właśnie głównie to, co mnie bolało w tym nagraniu, jak to sobie oglądałem, to właśnie te błędy, które sam gołym okiem w grze widziałem. Więc no słuchajcie, dajcie mi znać, czy jest to w miarę dobre. Możecie mi też dać znać, czy pasuje wam, żeby filmy były w Full HD, czy chcielibyście QWHD. To dla mnie jest naprawdę teraz najmniejszy problem. Więc cóż, no, dziękuję wam za oglądanie. Przepraszam, że musieliście czekać przez te w sumie te kilka dni, jeszcze ten jeden dodatkowy dzień. No ale ważne, że już jest wszystko gotowe. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach, w którym już będzie nieco mniej gadania, więcej robienia, obiecuję. Pa, pa.